Dzisiaj pan minister zdrowia powiedział, że oczywiście jest to w pewnym sensie trochę ryzykowne, ale to przecież wiele osób, rodziców mówi, żeby wreszcie e, dzieci mogły pójść do szkoły, przynajmniej te z tych klas jeden trzy, jeden cztery e, i uczyć się stacjonarnie, a nie zdalnie, z zachowaniem pewnych zasad bezpieczeństwa. Główny inspektor sanitarny wspólnie z Ministerstwem Edukacji Narodowej opracował ten reżim sanitarny. On będzie stosowany. No i oczywiście dzieci do szkół pójdą od osiemnastego stycznia.
Tak, tylko nadal nie mam odpowiedzi na pytanie, dlaczego nie są szczepieni już w tej chwili nauczyciele.
W programie Narodowym, Narodowej Strategii Szczepień ustaliliśmy kalendarz tych szczepień również dla nauczycieli i się tego trzymamy.
I kiedy będą szczepieni nauczyciele w takim razie?
Przecież ten pan nie wie tego.
Proszę?
Kiedy będą szczepieni nauczyciele?
Zgodnie z planem.
Czyli kiedy, panie pośle?
Zgodnie z planem. Bodajże od, od jutra są, czy od dzisiaj są brane, są robione te testy na, na koronawirusa i pod kątem badań będą szpi, szpi, nauczyciele będą szczepieni.
Ale badanie.
Nie widzę w tym nic zdrożnego, nie ma tutaj powodu do, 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 śmiech, do heheszkowania, panie pośle, e, tylko uważam, że to są dobre działania.
Czy pan nie wie, o czym mówi?
No nie, wiem o czym mówię, wiem o czym mówię, szanowny panie, i proszę być spokojnym.
Ale nie, bo ja, bo ja nie do końca rozumiem.
Pani redaktor
Ja nie
Grunt, grunt,
pyta
do końca
żeby...
pani, py,
rozumiem, czy my zanim, czy my
Tak.
pani redaktor pyta pana o szczepienia.
zanim będziemy zaszczepieni, też musimy być wszyscy przetestowani? Bo chyba nie. Czy, czy, czy to jest jakaś taka wybrana grupa zawodowa nauczyciele, że zanim się ich zaszczepi, to muszą być przetestowani?
Nie, ale, ale nie, nie jest, nie jest,
O, o co tutaj chodzi?
nie jest, nie jest to specjalna grupa, natomiast będą wyszczepieni w, i w, i w stosownym czasie, tak żeby ewentualnie również być bezpiecznym w pracy w szkole z dziećmi.
Tylko że oni tę pracę zaczynają, jeśli chodzi o klasy najmłodsze, za chwilę, jak
Pani redaktor, czy mogę pójść pa, przyjść pani w sukurs?
No tak, no pan
Czy mogę przyjść pani w sukurs i zadać jedno
usłyszeliśmy.
poseł jest <laughs> adwokatem, adwokatem.
pytanie? Panie pośle Mosiński, jedno pytanie. Czy ten najlepszy czas, pana zdaniem, nie powinien być przed pójściem do pracy?
Tak, panie pośle Frysztak. Właśnie to się czyni. Jutro dzieci do szkoły nie idą, szanowny panie. Niech pan się obudzi. Mamy jutro dwunastego, trzynastego stycznia, więc spokojnie.
No, ale idą w poniedziałek. Czy do poniedziałku wyszczepicie nauczycieli?
Zdążymy. Zdążymy, spokojnie.
Ale do poniedziałku wyszczepić nauczycieli, panie pośle? No chyba nie. Biorąc jeszcze...
No rozpoczynamy szczepienia, więc spokojnie, spokojnie, po prostu.
Ale przecież nawet nie w styczniu, panie pośle.
No. Proszę?
Przecież nawet nie w styczniu.
Co nie w styczniu?
Przecież, przecież nawet nie w styczniu się rozpoczną szczepienia nauczycieli.
I to jest właśnie obraz, pani redaktor, tego, kto nami rządzi.
Właśnie, ja właśnie pana zapytałam, kiedy...
Rozpoczną się szczepienia nauczycieli w, w, w styczniu, no, zgodnie z kalendarzem, o którym żeśmy rozmawiali. No, będą szczepieni nauczyciele.
No raczej nie, dlatego że dzisiaj usłyszeliśmy, że dopiero od piętnastego seniorzy osiemdziesiąt plus.
Jest to przecież.
Dlatego zapytałam, bo
dwudziestego piątego
I nauczyciele.
nauczyciele też o to pytają i mam
siedemdziesiąt plus.
I nauczyciele też.
znajomą nauczycielkę, która mówi, że ona w ogóle ma informację, że może pod koniec marca będzie szczepiona.
Nie, wcześniej na pewno.
No, dlatego, dlatego pytam kiedy. Konrad Frysztak, jak pan widzi w takim razie sukces tego narodowego projektu? Rzeczywiście jest tak, jak mówi pan poseł Mosiński, no, że są kraje tak jak Francja, które, no to jest w ogóle dramat, jak tam z kolei to wygląda. I, i słyszycie jako opozycja, że jesteście durni i krytykujecie wszystko.
No ja nawet od pana posła Mosi, od pana posła Mosińskiego usłyszałem, że ja jestem durniem.
Niedorzecznie.
Panie pośle Mosiński, pan słynie w pewnych kręgach jako T W Małpka, przepraszam, Małpka, czyli człowiek, który w takim, w ten sposób podpisywał się,
Nie. Pan się myli. Proszę pana, T W to niech pan uważa na siebie, tak? Że
Panowie, proszę.
podpisywał się w mediach, ubliżając innym.
T W niech pan szuka w swoich kręgach partyjnych.
Zastanowię się nad tym, czy, czy, w sto, czy w stosunku do pana nie wyciągnąć również
Panowie, apeluję o,
Tak jest, tak, tak.
konsekwencji prawnych, ale
o powściągnięcie,
Zachęcam, zachęcam, zachęcam.
chciałbym, chciałbym powiedzieć, chciałbym powiedzieć, nie, jestem bardzo
powściągnięcie emocji jednak.
Zachęcam.
spokojny. No, pan poseł Mosiński ma prawomocny wyrok, ubliżał w internecie pod pseudonimem Małpka innym
Mhm.
Niech pan poczyta, niech pan poczyta, niech pan poczyta najpierw, niech pan
ludziom, a dziś na pani, na pani antenie ubliżył, ubliżył mi.
Panowie,
poczyta uzasadnienie tego wyroku, a później pan sobie musiał własny język
Jeśli pani pyta, jeśli pani,
ja myślę, że wróćmy do tematu, bo to będzie dla
połknąć.
jeśli pani redaktor pyta mnie o to, co ja sądzę na temat y, Narodowego Programu Szczepień, to moją odpowiedzią będzie to.
widzów z większym pożytkiem. Mhm.
Szanowni Państwo, sądzę to samo, co Państwo, po tym, co usłyszałem od posła Mosińskiego albo czego nie usłyszałem. Jeśli mowa jest o tym, że nauczyciele będą szczepieni już od jutra i zdążą do poniedziałku osiemnastego stycznia, to tak niestety nie jest, bo Prawo i Sprawiedliwość zapowiedziało, że piętnastego będą szczepieni, będą mogli zapisywać się osiemdziesięciolatkowie, a dwudziestego piątego
Nie powiedziałem tak, szanowny panie, powiedziałem, że od jutra nauczyciele do szkoły nie idą, więc będą się szczepić spokojnie.
Panowie, nie razem, a ja mam jeszcze jedno pytanie na temat...
stycznia siedemdziesięciolatkowie. To niestety powoduje, że nie wierzę w Narodowy Program Szczepień w ten sposób.
Pan poseł Frysztak wkłada w usta słowa, których nie powiedziałem, więc to jest absurd w dyskusji, panie redaktor.
Nie, panowie, panowie, chcę zapytać jeszcze o mandaty i o to, że